Dojeżdża już do mnie na finalne testy motocykl. To jest akurat oczywiście Barton Rally sto dwadzieścia pięć w Euro pięć plus. Ostatnio go pokazywałem, gdzie jeszcze nie było tego, tej osłony lewej, nie było handbarów. Handbary mają wbudowane oczywiście e, oświetlenie, e, kierunkowskazy. Mm, ma taki bagażnik, e, do którego można zamontować kufer centralny. Ja go dzisiaj w końcowej części prezentacji pokażę z na pewno kufrem centralnym i postaramy się jeszcze zamontować takie uniwersalne kufry aluminiowe, żebyście go sobie już zobaczyli, jak wygląda w pełnym e, ubraniu, więc tak to mniej więcej będzie się prezentowało. Charakterystyka: bardzo wysoki prześwit, bardzo wysoki motocykl. Jeszcze raz go Wam pokażę przy moim wzroście sto osiemdziesiąt siedem. Bardzo wygodna, podwyższona, adventure'owa mm, kierownica. Fajny silnik, piętnastokonny, więc dzisiaj zobaczycie, jak on brzmi, jak on pracuje, jak on tutaj wydobywa dźwięk z tłumika. Jest na oponach, zobaczcie, bardzo endurowych, bardzo takich trialowych, bardzo riliowych, więc na pewno będzie się świetnie sprawdzał nawet na takim terenie, którego dzisiaj Wam pokażę. No i co? Teraz powiem Wam kilka słów na temat wagi, na temat wysokości siedziska, na temat pojemności zbiorniku paliwa. Zaraz poproszę kogoś, żeby mnie nagrał, żebyście go jeszcze raz zobaczyli, jak ja wyglądam przy nim. Odpalamy, jeździmy, testujemy, więc już się nie mogę doczekać. Jeśli chodzi o prezentację parametrów w tym pojeździe, zaczniemy od silnika. Silnik cztery T oczywiście chłodzony cieczą. E, tutaj mamy chłodniczkę, zobaczcie, taką dwupoziomową albo podzieloną na dwa. E, piętnaście koni, czternaście przecinek dziewięćdziesiąt sześć producent podaje. Z przyjemnością Wam pokażę na szosie, na, na asfalcie, jak przyspiesza oraz w offroadzie. <clears throat> Bardzo, bardzo to wygląda fajnie. Nie jest wielki ten silnik, nie jest za ciężki, a spokojnie te piętnaście koni powinno go uciągnąć. Jeśli chodzi o jego parametry, jeśli mówimy o wysokości, szerokości, rozstawu osi, to co mnie najbardziej interesuje, to prześwit to jest dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Prześwit to jest to, co mamy pod ramą. Zobaczcie, tam jest prawie trzydzieści centymetrów. Jeśli chodzi o długość tego motocykla, licząc od koła przedniego do końca koła tylnego tego chlapacza, to jest praktycznie dwieście pięć, dwa tysiące pięć milimetrów, czyli mamy ponad dwa metry długości. Jeśli